Szczęść Boże! Witam Was bardzo serdecznie w ten sobotni poranek i posłuchajmy słów dzisiejszej Ewangelii. Z Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus opowiedział uczniom przypowieść o tym, że zawsze powinni się modlić i nie ustawać. W pewnym mieście żył sędzia, który Boga się nie bał i nie liczył się z ludźmi. W tym samym mieście żyła wdowa, która przychodziła do niego z prośbą: obroń mnie przed moim przeciwnikiem. Przez pewien czas nie chciał, lecz potem rzekł do siebie: chociaż Boga się nie boję, ani z ludźmi się nie liczę, to jednak ponieważ naprzykrza mi się ta wdowa, wezmę ją w obronę, żeby nie nachodziła mnie bez końca, nie zadręczała mnie. I Pan dodał: słuchajcie, co mówi ten niesprawiedliwy sędzia. A Bóg czyż nie weźmie w obronę swoich wybranych, którzy dniem i nocą wołają do Niego, i czy będzie zwlekał w ich sprawie? Powiadam wam, że prędko weźmie ich w obronę. Czy jednak Syn Człowieczy znajdzie wiarę na ziemi, gdy przyjdzie? Kiedy czytamy tę Ewangelię i widzimy tę scenę sędziego z naprzykrzającą się wdową, to jest tam takie genialne wyrażenie, że ta wdowa, tak mówi ten sędzia o niej, że on jej już pomoże, dlatego że ona już jest tak tam natrętna i on ma już dość tego jej naprzykrzania się. Tam jest takie bardzo ładne greckie wyrażenie, gdzie jest dosłownie napisane, że on się boi, że ona mu podbije oko. Ta wdowa jest tak zdeterminowana, że jest już gotowa użyć wszelkich sposobów, by tylko osiągnąć swój zamierzony cel. I może warto się dzisiaj zastanowić, czy ja na modlitwie jestem jak ta wdowa. Czy jest we mnie tyle gorliwości, tyle zawziętości, by spotkać na modlitwie Pana Boga? A może myślisz, że się modlisz i modlisz, a nic się nie dzieje. Nie doświadczasz żadnego działania. Może przyczyną tego jest to, że brakuje ci takiej gorliwości, takiego naprzykrzania się, jakie było w postawie wdowy. Pomyślmy dzisiaj o tym. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.